Ten piskorz, ten piskorz jest jeszcze żywy. Zresztą pokażę Wam. Rusza się, wije i do wody. Papa. Tak wygląda rzeka. Brakuje ponad metr wody. Jest pełno takich sadzawek, w których jeszcze coś żyje. Szczeżui jest pełno. Ratują swoje życie. Niestety myślę, że nie uratują. Tu jest kolejna. Ładna, duża. Kiełbik. Też już martwy. A nie, nie, nie. Uda, uda się, uda się, uda się go wrzucić do wody. Do wody, kolego. Idziesz. Proszę Państwa, żyje jeszcze. Sytuacja trwa od południa. Całe połacie są odkryte. Tutaj mamy a małą szczeżuję. Są tu nawet raki. Kolejne szczeżuje. Tutaj widać moje kroki. Jak byłam wcześniej, jak wyjmowałam ich naprawdę dużą ilość. Przy jednej sadzawce potrafi być po trzydzieści sztuk takich piskorzy. A to tylko kawałek rzeki.